Przechodzimy do punktu ósmego, przepraszam, to nie ósmy, to jest siódmy porządku obrad, to jest podjęcie uchwały zmieniającej uchwałę w sprawie uchwalenia wieloletniej prognozy finansowej miasta Bielsk Podlaski na lata dwa tysiące dwudziesty drugi do dwa tysiące trzydziestego czwartego wraz z prognozą kwoty długu i spłat zobowiązań na lata dwa tysiące dwudziesty drugi do dwa tysiące trzydziestego czwartego. A więc projekt uchwały wraz z autopoprawką był dostarczony Państwu radnym, był poddany obradom komisji. Wszystkie komisje pozytywnie zaopiniowały projekt uchwały. Pani skarbnik w poprzednim punkcie też odniosła się do projektu tej uchwały. Otwieram dyskusję. Nie ma zgłoszeń do dyskusji, a więc zamykam dyskusję. Przed głosowaniem proszę o potwierdzenie obecności za pomocą zakładki kworum. Pan Krzysztof Grygoruk jeszcze proszony jest o potwierdzenie. Jest potwierdzenie, mamy potwierdzenie dwudziestu jeden radnych, a więc wszyscy są obecni. Przechodzimy do głosowania. Kto z Państwa radnych jest za podjęciem uchwały, proszę przycisnąć przycisk za. Kto jest przeciw, proszę przycisnąć przycisk przeciw. Kto się wstrzymał, proszę przycisnąć przycisk wstrzymuję się. <clears throat> A więc za podjęciem uchwały głosowało dwudziestu jeden radnych, przeciw zero, wstrzymujących się zero, a więc uchwała została podjęta.